Cześć wszystkim, witam. Od dawna chciałem kręcić vlogi. Chciałem się podzielić z wami swoim życiem, tym co przeżyłem, w jakim miejscu byłem, w jakim jestem teraz. Ale za bardzo nie wiedziałem, jak was zaciekawić, jak wzbudzić wasze zainteresowanie, jak was przekonać do tego, że warto poświęcić swój cenny czas, który masz, żebyś poświęcił swój cenny czas, który masz i posłuchał mnie. I stwierdziłem, że zrobię to najprościej, jak to tylko możliwe, tak jak zacząłem zmieniać swoje życie. Czyli zaczynamy. Cześć, mam na imię Adam, jestem narkomanem. Byłem uzależniony od narkotyków, jak sama nazwa wskazuje, ale także w grę wchodziły dopalacze i hazard. Od 7 lat jestem czysty, wliczając w to 1,5 roku terapii, gdzie nauczyłem się po prostu żyć z tym dziadostwem, bo do końca życia będę chory, bo to jest choroba, o której się nie mówi. Jest bagatelizowana, a to jest choroba, na którą cierpi większość społeczeństwa, bo uzależnienie, większość ludzi jest uzależniona. Tylko że w większości te uzależnienia nie przeszkadzają nam w funkcjonowaniu. Ja przekroczyłem tą granicę i pozwoliłem kompletnie przejąć władzę nad moim życiem właśnie narkotykom, dopalaczom. Przez co upadłem na samo dno, bo byłem na samym dnie życia. Nie wiem, czy można upaść niżej, ponieważ nie miałem gdzie mieszkać, spałem po klatkach schodowych, po piwnicach, błąkałem się bez celu po mieście i szukałem tylko, jak zdobyć pieniądze na narkotyki. Żyłem z dnia na dzień bez celu, bez radości. Miałem myśli samobójcze, a ja na szczęście miałem na tyle sił w sobie, żeby tego nie zrobić. I jestem tu. Rodzice musieli mnie wyrzucić z domu, ale dzięki temu jestem tutaj i mogę teraz opowiadać o tym wszystkim, ale bo to na pewno było dla nich też bardzo ciężkie, ale uratowali mi tym życie. Ale na to będzie czas, żebym kiedyś się skupił i opowiem o tym w przyszłości. Sądzę, że w jakiś sposób mam waszą uwagę, twoją, bo sądzę, że mogę pokazać tobie, Jak żyć, cieszyć się życiem. I nie musisz upaść tak nisko jak ja, by to docenić, by nauczyć się doceniać to, co mamy. A przede wszystkim głównym celem jest to, żeby pomóc tobie lub twoim bliskim, twojej siostrze, twojemu bratu, twojemu chłopakowi, mężowi, córce, żonie. Ponieważ każdy może mieć problem i niekoniecznie umie go dostrzec, nie potrafi dostrzec tego w sobie, że masz czymś problem, albo podejrzewasz, że właśnie ktoś z twoich bliskich ma ten problem. I nie wiesz, co z tym zrobić, nie wiesz, do kogo pójść, jak to stwierdzić. I że może będę w stanie w jakiś sposób, nie może nawet, uważam, że będę w stanie pomóc tobie to zauważyć i wskazać ci drogę, którędy masz pójść, poszukać pomocy dla siebie lub dla twoich bliskich. Bo moi rodzice też nie wiedzieli, nie potrafili zdiagnozować tego problemu u mnie, który trwał długo, bo ja zacząłem swoją zabawę w wieku 17-16 lat. I zauważyli to dopiero jak miałem chyba 22-23 lata, kiedy zaczęło się sypać moje życie, kiedy już straciłem nad tym kontrolę. A ty możesz wcześniej komuś pomóc, sobie lub twoim bliskim. Tylko musisz wiedzieć, co zrobić. I właśnie chciałbym w tym wam pomóc. Nie, chciałbym, żebyście znaleźli w sobie siłę, by pomóc sobie lub tym, kogo kochacie. Tym, którym kochacie. I jeżeli to, co mówię, ma jakiś sens, jakiś <laughs> coś do was dotarło, mam waszą ciekawość, to napiszcie komentarz. Powiedzcie, no, skomentujcie, dajcie lajka, jak to się mówi. I do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!